Rozdział czternasty. Jesteś wiernym sługą, powiedział przewspaniały do lorda Xaviusa. Nagrodą, jakie otrzymasz, nie będzie końca. Dam ci wszystko, czego pragniesz, każdą rzecz, każdą osobę. Powstrzymując się od mrugania, nocny elf ukląkł na jedno kolano przed ognistym portalem, upajając się obietnicami Boga. Ze wszystkich sług przewspaniałego cieszył się jego największą przychylnością i to on miał zostać obdarzony niebywałą potęgą, kiedy droga zostanie otwarta. A im dłużej szlachetnie urodzonym nie udawało się tego dokonać, tym bardziej opóźniało się przybycie Boga i tym większa była frustracja doradcy. Oprócz niego frustrację odczuwały jeszcze dwie osoby. Pierwszą była królowa Azshara, która tak jak on nie mogła się doczekać dnia, kiedy wszystko to, co niedoskonałe, zostanie usunięte ze świata, tak, że zostaną na nim tylko nocne elfy i to tylko najświetniejsze z nich, które będą rządzić rajem, jaki nastanie. Nie wiedziała, rzecz jasna, że w swej mądrości przewspaniały uczyni Xaviusa jej oblubieńcem, ale doradca nie spodziewał się protestów, gdy zostanie już o tym powiadomiona przez ich cudownego Boga. Drugą osobą sfrustrowaną brakiem powodzenia był ogromny Hakar. Łowczy, któremu zawsze towarzyszyły dwie bestie, chodził wokół szlachetnie urodzonych czarodziejów, wytykając im błędy i pomagając tam, gdzie było to możliwe. Ale nawet przy wsparciu jego wiedzy tajemnej, dopiero teraz osiągnęli pomniejszy sukces. Hakar i jego ogary nie byli już przynajmniej sami wśród nocnych elfów, gdyż z portalu wyłoniły się jeszcze trzy rogate olbrzymy o purpurowych twarzach, które niektórzy uznali za przerażające, ale u lorda Saviusa budziły wyłącznie podziw. Mierzyły co najmniej dziewięć stóp, górując znacznie nad szlachetnie urodzonymi, którzy sami mieli ponad siedem stóp wzrostu. Byli to namaszczeni rycerze Boga, niebiańscy wojownicy, których jedynym celem było wypełnianie jego rozkazów bez względu na koszty. Każda z postaci w brązowych pancerzach mierzyła około dziewięciu stóp i choć byli dziwacznie chudzi, nie mieli żadnych trudności z utrzymaniem masywnych podłużnych tarczy i płomiennych buzdyganów. Każdy rozkaz wypełniali co do joty i traktowali doradcę z takim samym szacunkiem jak Hakara. A wkrótce miało ich być jeszcze więcej. Gdy tylko Xavius się odsunął, portal rozbłysnął. Rozkwitł, wypełniając wzór, nad którym się unosił, puchnąc aż. Z portalu wyszedł kolejny piekielny gwardzista, jak Hakar nazywał tych szlachetnych wojowników.
Gdy tylko wkroczył na śmiertelny plan, pochylił przerażającą głowę przed łowczym, a potem Xaviusem. Hakkar dał mu znak, żeby dołączył do swoich poprzedników. Odwracając się do Xaviusa, wskazał czterech zbrojnych. Przewspaniały spełnia pierwszą daną ci obietnicę, nocny elfie, rozkazuj im, są twoimi sługami. Xavius doskonale wiedział, co z nimi zrobić. Ponieważ otrzymałem ich w darze, najlepiej nadadzą się na prezent dla królowej. Uczynię ich osobistymi strażnikami Azshary. Łowczy kiwnął głową z aprobatą. Obaj znali wartość zadowolenia królowej nocnych elfów, tak jak obaj znali skryte pragnienia doradcy. Najlepiej zrobisz, samemu przekazując jej taki dar, nocny elfie. Nie przerwiemy pracy pod twą nieobecność. Dopilnuję tego. Pomysł przekazania daru osobiście bardzo przypadł Xaviusowi do gustu. Ukłoniwszy się Hakkarowi, doradca strzelił palcami i wyprowadził czterech olbrzymich wojowników z komnaty w wieży. Dobrze wiedział, gdzie znajdzie Azsharę o tej porze. Kamienne oczy Hakkara, który odprowadził go wzrokiem do wyjścia, rozbłysły jasno. Choć jej doradca niewiele sypiał, ostatnio prawie w ogóle, jako królowa Azshara, miała prawo i przywilej odpoczywać, kiedy tylko przyszła jej na to ochota. Koniec końców musiała być doskonała pod każdym względem, zwłaszcza gdy w grę wchodziła jej uroda. Dlatego władczyni nocnych elfów z reguły przesypiała cały dzień, unikając całkowicie ostrego, palącego słońca. Z tego też powodu Azshara nie przyjęła najlepiej pojawienia się jednej ze swoich dam dworu. Spłoszona elfka padła szybko na kolana przed zaokrąglonym skrajem puchowego łoża królowej, które zajmowało niemal całe pomieszczenie, starając się ukryć za cienkimi jak pajęczyny zasłonami, którymi było otoczone. Światło świateł ospałym gestem dała dziewczynie znak, że może mówić. Pani wybacz swojej pokornej służce, ale lord doradca prosi o audiencję, twierdząc, że ma ci coś interesującego do pokazania. Azshara nie była w stanie wyobrazić sobie niczego, czego pragnęłaby w tej chwili do tego stopnia, aby wstać z łóżka nawet dla doradcy. Wydeła usta, zastanawiając się, czy odesłać Xaviusa. Niech poczeka pięć minut, mruknęła w końcu, sadowiąc się w przemyślany sposób. Znając doskonale upodabniania Xaviusa, wiedziała, jak najlepiej je wykorzystać. Doradca mógł uważać, że ma przewagę nad swoją władczyni, ale jako kobieta miała przewagę nad każdym z mężczyzn. Potem pozwól mu wejść. Dama dworu nie kwestionowała decyzji swej pani. Azshara spod zmrużonych powiek patrzyła, jak wychodzi, a potem przeciągnęła się wdzięcznie, planując przebieg spotkania ze swoim głównym doradcą.
Młoda służka wróciła zdenerwowana, ale dopiero gdy Xavius odczekał kilka minut. Nie podnosząc głowy, dzięki czemu doradca nie mógł dostrzec wyrazu jej twarzy, wprowadziła go przez grube, misternie zdobione dębowe drzwi do prywatnych komnat królowej. Tylko kilka razy ośmielił się odwiedzić ją w tym miejscu, jej najbardziej intymnym azylu. Xavius wiedział, czego się mniej więcej spodziewać. Azshara będzie się starała wydać nieskazitelnie piękna i uwodzicielska, pozornie nie zdając sobie z tego sprawy. Była to gra, w którą grała i to dobrze, ale był na to przygotowany, miał nad nią przewagę. Rzeczywiście, królowa nocnych elfów spoczywała na łożu z jedną ręką za głową, a dwie odziane w jedwabie damy klęczały obok niej. W zasięgu ręki królowej znajdował się srebrny stolik, na którym stała szmaragdowa butelka wina. Napełniony do połowy kielich świadczył o tym, że kosztowała już aromatycznego trunku. Mój drogi lordzie doradco, wyszeptała, musisz mieć mi do powiedzenia coś wyjątkowo ważnego, skoro poprosiłeś o audiencję o tej porze. Cienka, lśniąca materia podkreślała jej doskonałe kształty. Dlatego postarałam się podjąć cię najlepiej, jak mogłam. Z pięścią na sercu padł na kolana. Wpatrując się w białą marmurową posadzkę, lord Xavius odparł. Światło świateł, uwielbiane serce ludu, wdzięczny jestem, iż zechciałaś poświęcić mi czas. Wybacz, że zakłócam ci spokój, ale mam dla ciebie bardzo interesujący dar, dar godny królowej nocnych elfów, królowej świata. Czy mogę go wezwać? Podniósł wzrok i odkrył, że udało mu się przykuć jej uwagę. Przesłonięte rzęsami oczy królowej zdradzały rosnącą ciekawość. Azshara zmieniła pozycję, tak że przykrycie o mało nie odsłoniło jej piersi. Wzbudziłeś moją ciekawość, drogi Xaviusie. Uczynię ci zaszczyt zaprezentowania mi twojego daru. Wysoki doradca wstał, odwrócił się do drzwi i strzelił palcami. Z sąsiedniego pomieszczenia dobiegły ich stłumione okrzyki i dwie służki wbiegły do środka, aby schronić się pod skrzydłami swej pani. Marszcząc brwi, Azshara usiadła, prawie, ale nie do końca, pozwalając okryciu się zsunąć. Do prywatnej komnaty królowej wmaszerowali dwójkami czterej przerażający wojownicy, tak wysocy, że przechodząc przez drzwi musieli się pochylić, aby nie zawadzić rogami o ościeżnicę. Po wejściu rozstąpili się, trzymając przed sobą tarczę i unosząc buzdygany w salucie. Azshara nachyliła się do przodu, całkowicie zafascynowana.
Czym oni są? Twoją własnością, moja królowo. Ochrona twojego życia jest ich obowiązkiem, jedynym powodem, dla którego żyją. Spójrz, wasza wysokość, na swoich nowych osobistych gwardzistów. Widział, że jest zadowolona. Przewspaniały miał przysłać kolejnych niebiańskich wojowników, ale ci byli pierwsi i mieli należeć tylko do niej. To zupełnie zmieniało postać rzeczy. Wspaniale, wymruczała, wyciągając rękę do jednej ze służek. Młoda dziewczyna natychmiast sięgnęła po suknię Asshary. Pozostałe służki utworzyły mur, zasłaniając królową do wysokości szyi przed Xaviusem i piekielnymi gwardzistami. Przyjmuję twój dar. Cieszę się, że ty się cieszysz. Służki się odsunęły. Odziana teraz w półprzezroczystą szatę barwy szronu, królowa Ashara wstała z łóżka, wlekąc po marmurowej posadzce tren sukni, starannie odmierzonymi krokami podeszła do wysokich postaci i przyjrzała się im. Piekielni gwardziści stali tak nieruchomo, że można ich było wziąć za posągi. Czy jest ich więcej? Będzie. Zmarszczyła brwi. Tylko tylu po tak długim czasie? Jak przewspaniały ma do nas przybyć, skoro nie jesteśmy w stanie ściągnąć tu jednorazowo więcej niż kilku jego sług? Czerpiemy ze studni najlepiej jak potrafimy, wspaniała królowo. Przeciwstawne prądy, zewnętrzne reakcje, wpływ innych czarodziejów. Jak dziecko, które wyciąga rękę, aby dotknąć nowej zabawki, Ashara przesunęła palcami po lśniącej zbroi jednego ze swoich nowych gwardzistów. Rozległ się cichy syk. Królowa cofnęła palce. Przez jej idealne rysy przemknął grymas zadowolenia. Więc dlaczego nie odciąłeś studni od takich zewnętrznych wpływów? Ułatwiłoby ci to znacznie zadanie. Lord Xavius otworzył usta, żeby wyjaśnić, dlaczego zawiłości czarów szlachetnie urodzonych nie pozwalały na coś równie. Ale uświadomił sobie, że nie ma na to sensownej odpowiedzi. Z teoretycznego punktu widzenia sugestia Ashary była niezwykle cenna. Zaprawdę jesteś królową, powiedział w końcu. Wbiła w niego złote oczy. Oczywiście, że jestem królową, mój drogi doradco. Zawsze była, zawsze będzie. Tylko jedna Ashara. Skinął głową bez słowa. Podeszła z powrotem do łóżka i usiadła lekko na jego skraju. Czy to wszystko? Tak. Na razie, moja królowo. W takim razie masz pewnie mnóstwo roboty. Odprawiony, lord Xavius skłonił się nisko przed monarchinią, po czym wycofał się z komnaty. Nie uraziły go jej królewski ton ani postawa. Nie rozdrażniło go nawet to, że cały czas panowała nad sytuacją. Odciąć studnię od wpływów. To było wykonalne.
Jeśli nie przez samych szlachetnie urodzonych, to przy pomocy Hakkara. Łowczy z pewnością będzie wiedział najlepiej, jak się do tego zabrać. Kiedy korzystanie ze studni zostanie ograniczone tylko do mieszkańców pałacu, łatwiej będzie manipulować mocą czerpaną z niej przez szlachetnie urodzonych. Łatwiej będzie ją przekształcać. Nieważne, jaki zamęt odcięcie studni spowoduje wśród reszty ich ludu. Jest zdecydowanie jednym z nas. Wiem to równie dobrze, jak znam siebie samego. Były to prawdopodobnie najbardziej paradoksalne słowa w historii, a przynajmniej tak się wtedy wydawało Krasusowi. Wymówił je przecież smok Korialstrasz, najnowszy oblubieniec Alexstraszy, a także młodsze wcielenie Krasusa. Korialstrasz nie rozpoznał siebie samego, a przynajmniej nie w świadomy sposób. Ale to, że Alexstrasza nie zdradziła mu prawdziwej tożsamości przybysza, rodziło wiele pytań. Pierwsze wiązało się z obecnym stanem smoka. Choć pamięć Krasusa była dziurawa jak sito, wątpił, by mógł zapomnieć o chorobie, na jaką wydawało się cierpieć teraz jego wcześniejsze wcielenie. Korialstrasz wydawał się znacznie starszy, znacznie słabszy, niż wskazywałby na to jego wiek. Wyglądał na starszego od tyrana, który był od niego starszy o wiele wieków. Co jeszcze możesz o nim powiedzieć? Zapytała Alexstrasza swojego partnera. Drugi smok spojrzał na Krasusa, mrużąc oczy. Jest starszy, bardzo stary. Korialstrasz przekrzywił łeb. Coś w jego oczach, w jego oczach. Co z nimi? Wielki samiec cofnął się. Wybacz mi, mąci mi się w głowie. Nie jestem godzien, aby przebywać w twoim towarzystwie. Powinienem się usunąć. Ale ona nie pozwoliła mu odejść. Spójrz na niego, mój oblubieńcze. To już moja ostatnia prośba. Na podstawie tego, co o nim wiesz, czy zaufałbyś mu? Ja... Tak, moja Alexstraszo, zaufałbym. Nagle stała się rzecz dziwna. Kiedy smok o nim mówił, Krasus poczuł się silniejszy, silniejszy niż kiedykolwiek od chwili przybycia w przeszłość. Nie tak silny, jak powinien być, ale prawie tak jak normalnie. I nie tylko on. Zauważył, że jego młodsza postać, choć mówi co innego, też zaczyna wyglądać zdrowiej. Łuski Korialstrasza nabrały kolorów, a smok poruszał się z większą łatwością. Nie mówił już urywanymi zdaniami. Alexstrasza skinęła głową, słysząc odpowiedź swojego oblubieńca.
To chciałam usłyszeć. Twoje zdanie wiele dla mnie znaczy. Czy życzysz sobie czegoś jeszcze? W twojej obecności wracają mi siły. Możliwość udzielenia ci pomocy wyraźnie mnie pokrzepiła. Przez gadzi pysk Smoczej Królowej przemknął tak dobrze znany Krasusowi uśmiech. Poetyczny, kochany Korialstraszu. Tak, mam do ciebie jeszcze jedną prośbę. Wiem, że będzie to trudne, ale muszę poprosić, żebyś nam towarzyszył, kiedy przedstawię tego oto smoka pozostałym aspektom. Udało jej się zaskoczyć obie wersje Korialstrasza. Młodsze wcielenie przemówiło jako pierwsze, wyrażając zdumienie starszego. Zwołasz spotkanie pięciu, nad nim, ale dlaczego? Ponieważ opowiedział historię, którą muszą usłyszeć, którą teraz opowiem tobie, a potem możesz odpowiedzieć, czy wciąż mu ufasz, czy nie. A więc jego wcześniejsze ja pozna w końcu prawdę. Krasus był przygotowany na to, że smok dozna szoku, ale tak jak on zataił przed Cenariusem nie tylko część prawdy, ale i własną tożsamość, tak teraz Smocza Królowa postąpiła w podobny sposób. Mówiła o zakłóceniu i wszystkim tym, o czym Krasus opowiedział obserwatorowi, ale o prawdziwej tożsamości maga nie wspomniała ani słowem. Dla jej oblubieńca Krasus był tylko jeszcze jednym czerwonym smokiem, którego umysł został rozdarty przez potężne siły. Sam Krasus nie próbował w żaden sposób się ujawnić. To była Alekstrasza, jego życie, jego miłość. Mógł być jej doradcą, ale to ona posiadła mądrość aspektu. Jeśli uważała, że jego młodsze ja powinno pozostać nieświadome, to kimże był on, żeby się nie zgadzać? Zdumiewająca opowieść, wymamrotał Korialstrasz, który wyglądał i brzmiał coraz lepiej. Miałbym trudności z uwierzeniem w nią, gdybym usłyszał ją od kogokolwiek innego niż od ciebie, moja królowo. Więc straciłeś do niego zaufanie? Wzrok młodszego wcielenia spotkał się ze wzrokiem starszego. Nawet jeśli Korialstrasz nie rozpoznał samego siebie, musiał rozpoznać bratnią duszę. Nie, nie, nie straciłem. Jeśli uważasz, że powinien stanąć przed pozostałymi, muszę się zgodzić, więc polecisz ze mną, ale ja nie jestem jednym z pięciu, jestem tylko sobą. Królowa życia roześmiała się lekkim, melodyjnym śmiechem. I dlatego dorównujesz szlachetnością każdemu z nas, wyraźnie pochlebiła tym Korialstraszowi. Jeśli jestem tak silny, jak się teraz czuję, z ochotą polecę u twego boku i stanę przed pozostałymi aspektami. Dziękuję.
To wszystko, o co proszę. Nachyliła się do przodu i musnęła głową jego głowę. Krasus poczuł ukłucie dziwnej zazdrości. Stał tutaj, patrząc na samego siebie obdarzanego pieszczotami przez swoją partnerkę, a jednak nie był to on. Żałował, że nie może choć na chwilę zamienić się miejscami z Korialstraszem, że choć na tę jedną chwilę nie może być prawdziwym sobą. Rzuciwszy smoczycy ostatnie przeciągłe spojrzenie, samiec odwrócił się i opuścił komnatę. Kiedy koniuszek ogona Korialstrasza zniknął w korytarzu, magowi zakręciło się w głowie. Słabość napłynęła falą, sprawiając, że się zachwiał. Upadłby, ale potężna, pokryta łuską macka owinęła się miękko wokół niego. To ogon Alekstraszy przyszedł mu na ratunek. Dwie części uczynione całością, przynajmniej na jakiś czas. Nie rozumiem, kręciło mu się w głowie. Czułeś się znacznie lepiej w jego obecności, prawda? Te... tak. Gdybym mogła być w tej chwili Nozdormu, lepiej bym to rozumiała. Myślę, myślę, że w ziemskiej krainie żadna istota nie może współistnieć z samą sobą. Myślę, że ty i on, będąc jednym, czerpiecie tę samą siłę życiową. Kiedy przebywacie z dala od siebie, jesteście przepołowieni, ale kiedy znajdziecie się bardzo blisko, tak jak przed chwilą, osłabienie nie jest tak straszne. Pomagacie sobie nawzajem. Krasus, usadowiony bezpiecznie, doszedł do siebie na tyle, żeby przemyśleć jej słowa, więc dlatego poprosiłaś go, żeby z nami poleciał. Twoja historia musi zostać opowiedziana i będzie lepiej, jeśli on będzie w pobliżu. A co do twojego niewypowiedzianego pytania, nie wyjawiłam mu prawdy ze względu na to, do czego możemy być zmuszeni, aby uratować sytuację. Jej głos sposępniał, gdy wypowiadała ostatnie zdanie, co potwierdziło podejrzenia Krasusa. Obawiasz się, że może zajść konieczność usunięcia jednego z nas z tego okresu czasu, nawet jeśli będzie to oznaczać śmierć. Olbrzymia smoczyca kiwnęła niechętnie głową. Tego się obawiam, ukochany. Godzę się na to. Wiedziałem o tym od początku. Więc została nam jeszcze tylko jedna kwestia do omówienia, zanim sięgnę ku pozostałym, a mianowicie co zrobimy z tym drugim, który przybył wraz z tobą. Choć w duchu przeprosił Ronina, Krasus nie zawahał się. Jeśli będzie to konieczne, podzieli mój los. On też ma bliskich, o których się troszczy. Odda za nich życie. Królowa życia kiwnęła głową. Tak jak zaufałam twojemu osądowi w twojej własnej sprawie, tak samo ufam mu w kwestii twojego towarzysza.
Jeśli podejmie taką decyzję, też zostanie usunięty. Wyraz pyska smoczycy złagodniał. Wiedz, że już zawsze będzie mnie to smucić. Nie obwiniaj się o to, moja królowo, moje serce. Muszę się skontaktować z pozostałymi. Najlepiej będzie dla ciebie, jeśli tu na mnie zaczekasz. Tutaj nie będziesz odczuwał znużenia. Czuję się zaszczycony, moja królowo. Zaszczycony? Jesteś moim oblubieńcem. Mniej nie mogłabym uczynić. Ogonem podprowadziła go do części gniazda w pobliżu strumienia. Krasus usiadł w naturalnym zagłębieniu, przypominającym wielkie krzesło. Idąc w stronę korytarza, smocza królowa zatrzymała się i dodała z nutką żalu w głosie. Mam nadzieję, że będzie ci wygodnie wśród jaj. Postaram się ich nie dotykać. Krasus znał wartość każdego z nich. Jestem tego pewna, ukochany. Zwłaszcza, że są twoje. Zabrakło mu słów. Kiedy szkarłatna olbrzymka zniknęła, Krasus przyjrzał się jajom. Jako oblubieniec oczywiście parzył się ze swoją partnerką. Wiele jego dzieci dożyło wieku dorosłego, przynosząc dumę stadu. Wyrżnął pięścią w ścianę, ignorując ból, jaki go przeszył wskutek tego nierozważnego postępku. Choć wyjawił wiele swojej ukochanej Alekstraszy, ukrył przed nią kilka ważnych faktów. Najważniejszym było nadejście płonącego legionu. Krasus obawiał się, że nawet jego królową, choć tak mądrą, może kusić igranie z historią, a to mogło spowodować jeszcze straszliwszą katastrofę. Ale co było o wiele gorsze, Krasus nie był w stanie powiedzieć jej, jak będzie wyglądać przyszłość ich własnego gatunku, przyszłość, w której ocaleją nieliczni. Przyszłość, w której większość smocząt z tego i kolejnych lęgów zginie, nim zdąży osiągnąć dojrzałość. Przyszłość, w której sama królowa życia stanie się niewolnicą, a jej dzieci psami obronnymi zwycięskiej rasy.